Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato, na wieki wieków. Amen. Kochani moi, i tak cieszę się bardzo, że w tych dniach mogliśmy wybudować tę piękną grotę, już przygotowywana na figurę Matki Bożej. Przez kilka dni trwały tutaj prace obok pustelni naszego sanktuarium tutaj w naszej parafii we Florencji koło Iłży. I cieszę się, że to tak sprawnie przeszło. Dziękuję przede wszystkim tym, którzy wsparli to dzieło, aby powstało. Myślę, że to jest, no, będzie to piękna grota, która będzie podświetlona. Matka Boża, i tutaj będzie też ołtarz, że będzie można sprawować Eucharystię również, gdy będzie więcej osób, tak jak na przykład podczas odpustu parafialnego, by mogli też tu mieć możliwość modlitwy, odmówienia różańca świętego, no i wiele też takich spotkań. Także cieszę się i tym się dzielę. Dzisiaj zresztą mieliśmy comiesięczne też łączność z księżmi biskupami, z kapłanami w całej naszej wspólnocie Katolickiego Kościoła Narodowego przez Zoom. To spotkanie trwało dosyć długo, trzeba było odnawiać to połączenie, ale bardzo pięknie wyszło. Zresztą wspólna modlitwa. Wiele omówiliśmy spraw, które związane są z funkcjonowaniem parafii w Polsce Katolickiego Kościoła Narodowego. Oczywiście potem wspólne te uroczystości, które będą miały miejsce tutaj, e, zwłaszcza piętnastego sierpnia w czasie odpustu, bo to jest sanktuarium e, no, największe, które e, ta mała wspólnota Katolickiego Kościoła Narodowego posiada na, teraz na terenie naszego kraju. E, Oczywiście w wielu miejscach Polski księża proboszczowie przedstawiali, jak wygląda u nich sytuacja. Będzie też pelegrynacja wizerunku Matki Bożej w parafiach Katolickiego Kościoła Narodowego, do której się będą wszyscy przygotowywać, zwłaszcza w miesiącu wrześniu, październiku. To też będzie takim pięknym znakiem tej naszej wspólnej więzi. Oczywiście zapraszam zawsze tutaj do Florencji koło Iłży. Można wejść, obejrzeć pustelnię, można pomodlić się. Zapraszam nie tylko wierzących, ale i niewierzących. Można też dowiedzieć się o życiu, działalności świętego ojca Charbela. Także Tutaj jesteśmy obecni, a zwłaszcza w czasie wakacji. Zapraszam, gdy ktoś jest koło Iłży, czy przejeżdża właśnie tutaj przez Radom. Od Radomia przecież bardzo blisko, bo zaledwie dwadzieścia dwa kilometry. Także to zaproszenie, no i zobaczcie, jakie piękne dzieła powstają. Jeszcze ołtarz, który no, trzeba zdobyć środki, by ten ołtarz też kamienny mógł tutaj powstać. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Szczęść Boże.